Siemanko z YouTube, dzisiaj sobie gram w... No Boże, nie gram, to, to jest poradnik. Jak zrobić... Jak, jak mieć mod do Among Usa. Tak więc klikamy w sklep Play, czyli w tą, tą, tą aplikację i wpisujemy tak. Um, skelt kropka net skelt kropka net, to co tutaj jest, wpisałem i wybieramy to na samej górze. Tą aplikację. Skelt kropka net, skelt kropka net serwer Twitter, no to jest moja opinia. Super aplikacja działa, super jest, polecam. I instalujemy ją i czekamy. Teraz i nam się pojawią te trzy przyciski. Jak nam się pojawi jedna, to ją klikamy i potem nam się pojawią te trzy przyciski i klikamy w to. Później wam pokażę, jak to włączyć oczywiście. Klikamy launcher, dosuń się i wchodzimy do Among Usa. Był cięcie, ale dobra. Ale jest i, i pisze nam tutaj Skeltnet. Jak nam pisze Skeltnet, to wtedy mam ten mod. Więc mm, najlepiej na z angielskimi grać, bo polski, z polskimi nic nie ma prawie. I robię świat swój. Jesteśmy na naszym świecie, tak? Ale to jak, ja, jak wam nie zadziała, nie będziecie mieli tego, to musicie zrobić tak. Wejść do aplikacji i ją usunąć stąd, o. I wtedy jak wyjdziecie, będziemy mieli. Będziecie mieli online. Mm, nigdy będziemy mieli. I tak. Mm, serwer. Mam nadzieję, że teraz mi zadziała. I dobra, zadziała. I tak. Zaraz nam się pojawi takie coś. Tak mi się tutaj nigdy nie pokazało. I welcome do Skeleton. I tutaj mam komendy. I wpisujemy tak. Jak, jak umiecie angielskiego, to help, help. I mamy tutaj różne komendy. I mamy tak, możemy mieć mapę ukośnik map i, i mamy, możemy mieć na Airship, czyli tą nową mapę, która za niedługo będzie w nowym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Co mi się. A najpierw muszę dopisać game mode. Jak piszę game mode? Ukośnik map I. Nie wiem, co mnie działa I.
Jak to działa. No, zrobimy sobie na przykład Skelt, więc na Skelt, na Polus. Nie umiem pisać Mira, ale bardzo. Mira, jakoś tak, czekaj. Napisałem, próbuję. Mira Haku. O nie, nie. Haku, co jest? O jest Mira, ale dobra. Tak. I ukośnik, wybrać mod, to piszemy ukośnik mod i, i tutaj mamy w, o, jak piszemy game mode, ukośnik game mode, no, to, to mamy tutaj różne komendy jak zombies, nie, znaczy mody. Jak piszemy mod, na przykład zombies, to wtedy nam się aktywuje mod zombie, na przykład mod Vent Reporter, no, będzie Vent Reporter, nie? I to jest chyba na tyle. Mam nadzieję, że wam pokazałem jak zrobić. A właśnie, jeszcze, bo muszę wam pokazać, jak to włączyć. To jest bardzo łatwe. Klikam Skelt Europę i ten wychodzimy, usuwamy stąd i, i, uruch, i uruchamiamy ponownie. Klikamy ten taki przycisk, wiecie, jak mamy ten telefon, to tam tu mamy takie, tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj trzeci, albo takie dwa. I tutaj jest do włączenia, przytrzymujemy go. Ten nam się pojawią mm, przyciski jak tutaj będzie uruchom ponownie. No, nie może, ale czekaj. Okej, mm, tu, tutaj będzie wyłącz, a po drugiej stronie będzie tryb samolotowy. Więc klikamy w um, uruchom ponownie. I wtedy będziemy mieli. I wtedy nam uruchomi się, ściskamy przy, um, przy dziesięć sekund. Wtedy jak nam się włączy tak całkowicie, to nic nie będziemy widzieć. To po prostu przytrzymujemy ten, gu, ten, gu, ten guzik, o nie wiem, ten guzik, jak wtedy. Okej, więc mam nadzieję, że pomogłem. Więc pa z YouTube'a.